Nie za siedmioma górami i nie za siedmioma rzekami, a w Myślenicach na prawym brzegu Raby, na występie skalnym zbocza Uklejny stała niegdyś warowna budowla ochronna. Niegdyś, bo mowa tutaj o XIV i XV wieku. Pozostałości po tajemniczym zamczysku są widoczne do dzisiaj. Aby jednak historia tego miejsca nie została zapomniana, naukowcy z Uniwersytetu Jagiellońskiego Wydziału Archeologii prowadzą badania, dzięki którym powstać ma trójwymiarowy model tego miejsca.
Badania, które właśnie rozpoczynamy z ramienia Instytutu Archeologii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, polegają przede wszystkim na dokładnej digitalizacji pozostałości wieży i zamku w Myślenicach oraz otoczenia zamku. Ta digitalizacja polega przede wszystkim na zrobieniu dokładnej inwentaryzacji cyfrowej w postaci zaawansowanej fotografii, zdjęć cyfrowych, fotogrametrii, ale także skaningu laserowego 3D z ziemi i z powietrza. To wszystko posłuży nam później do raz inwentaryzacji, dokładnego pomierzenia tych pozostałości murów, wieży i otoczenia, ale też do potencjalnej, no tutaj będzie na zasadzie trochę eksperymentu naukowego, do rekonstrukcji, jak ta wieża mogła wyglądać, jak była wysoka, no przynajmniej na bazie tego, co zostało zachowane.
Trwające na zamczysku badania rozpoczęte zostały z inicjatywy Muzeum Niepodległości w Myślenicach.
Ale chodzi generalnie o to, żeby pokazać mieszkańcom Myślenic, wszystkim turystom odwiedzającym to miejsce, no jak to miejsce kiedyś wyglądało w średniowieczu, czyli że to było przede wszystkim zamek, że to nie była tylko wieża, że było to jakieś pomyślane większe założenie architektoniczne. No i na przykład jako ścieżkę edukacyjną można tutaj docelowo robić, która będzie omawiała czy opisywała, opowiadała to miejsce na nowo, wskazywała na właśnie te wszystkie elementy poszczególne zamku, nie tylko właśnie wieży, ale jakiegoś być może dworu, wałów, okopów, fos, jakiegoś właśnie przyczółka mostowego i tak dalej. Być może w przyszłości udałoby się to zrobić w formie bardziej wirtualnej, na jakiejś tutaj zasadzie VR-u i jakiegoś takiego cyfrowego odtworzenia na miejscu tego miejsca.
Obecne ruiny i okoliczny teren objęte są od 1962 roku ochroną jako rezerwat krajobrazowy Zamczysko nad Rabą. Chronione są tutaj pozostałości warowni, las jodłowy z domieszką sosny i świerka oraz bluszcz pospolity.
Nie od dzisiaj wiadomo, że czekolada zdecydowanie poprawia samopoczucie. Z naukowego punktu widzenia zawiera ona bowiem związki, które stymulują produkcję endorfin, czyli hormonów szczęścia. Nic więc dziwnego, że w sobotę 12 kwietnia w myślenickim rynku dobre humory i zapach czekolady wyczuwalne były z daleka, a zadbali o to organizatorzy drugiej edycji tego słodkiego święta.
Święto Czekolady w Myślenicach przyjęło się po sukcesie z zeszłorocznej pierwszej edycji. Dzisiaj na myślenickim rynku również tłumy myśleniczan, wszystkich entuzjastów czekolady. Razem z naszymi partnerami przygotowaliśmy moc atrakcji. Oczywiście wszystko związane i tematyczne z czekoladą, ze słodkościami. Także cieszę się, że jesteśmy dzisiaj razem, możemy spędzić to sobotnie przedpołudnie wspólnie razem na myślenickim rynku.
Czekolada na ciasteczkach, na owocowych szaszłykach czy kubeczkach zdecydowanie tego dnia rządziła. Przede wszystkim wśród najmłodszych, choć nie tylko.
Konsumentami głównie są dzieci. Ja tylko sobie próbuję z umiarem, wiadomo dlaczego. Więc no, były na warsztatach, takie piękności nam tutaj powychodziły słodkie. No i oczywiście owoce w czekoladzie jak zwykle robią furorę.
Bardzo pyszna. Z tymi owocami to jest pięknie. Bardzo dobra.
Bardzo dobra i owoce wspaniałe, takie słodkie. No i dzieci zadowolone, bo głównie z nimi przyszłam, żeby się ucieszyły.
Czyli warto organizować święto czekolady Myślenice.
Warto, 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 jeszcze przy tej pięknej pogodzie. Bardzo <laughs> fajnie.
No, bardzo słodko i fantastycznie. Jak najwięcej prosimy o więcej.
Po frekwencji można stwierdzić, że święto czekolady to dobry pretekst do spotkania, zabawy i integracji. Karate to coś więcej niż sport. To filozofia, styl życia, wszechstronny rozwój i kształtowanie charakteru. Z tą tezą zapewne zgodzą się zawodnicy, którzy w sobotę 12 kwietnia zjechali do Myślenic, aby wziąć udział w IKO Beskidy Cup, ogólnopolskim turnieju karate Kyokushin organizowanym przez Myślenicką Akademię Karate Byakko.
Dzisiaj w zmaganiach bierze udział 470 zawodników z 32 klubów z Polski i z Czech. Myślenice reprezentuje blisko 120 młodych zawodników od 6 roku życia wzwyż, łącznie z seniorami. Rywalizują w ponad 70 kategoriach ze względu na wiek, płeć.
I konkurencje. Są konkurencje kata, czyli układy techniczne, i kumite, czyli walki w pełnym kontakcie. Zdecydowanie z roku na rok przybywa nam zawodników, którzy przyjeżdżają do Myślenic i przybywa klubów, bo w sumie mamy teraz zawodników z całej Polski i z Czech.
Jak Myślenice spisują się jako gospodarz tego turnieju?
No, na razie wszystko przebiega zgodnie z planem, dostajemy dużo, dużo tutaj pochwał za organizację, więc wszystko jest, myślę, że dopięte.
Jak widać na przykładzie Oleny, zawodniczki z Kalisza, do Myślenic na ten turniej wraca się z wielką chęcią.
Cieszę się bardzo, że młodzi ludzie wkładają duszę, serce, swoją wiedzę, otwierają nowe kluby, robią takie piękne turnieje, naprawdę, bo było mu powierzono zrobić Puchar Europy i też tu byłam, więc jestem w Myślenicach piąty raz, mimo że jest edycja czwarta. Rewelacyjna organizacja, zawsze wszystko na najwyższym poziomie. Wiem, o czym mówię, bo też w Kaliszu też organizujemy swój turniej i jeździmy w Polsce po dużej ilości turniej. Naprawdę jest na 6-6, jeszcze bym plusik dodała naprawdę za zaangażowanie i za taką atmosferę, która tu jest, bo tu wszystko jest na tip-top, zawsze wszystko dograne, dopięte na ostatni guzik, więc jest rewelacja.
W Myślenicach karate ma się bardzo dobrze, z roku na rok też przybywa nam klubowiczów, otwieramy kolejne sekcje. Myślę, że na ten moment trenuje tutaj około 500 zawodników.
Niedziela Palmowa, Niedziela Męki Pańskiej, ma dla katolików ogromne znaczenie. To ona rozpoczyna bowiem obchody Wielkiego Tygodnia. Tradycją tego dnia są procesje upamiętniające uroczysty wjazd Jezusa Chrystusa do Jerozolimy, kiedy to witały go tłumy ludzi, machając gałązkami palmowymi i kładąc je na drodze przed nim.
Jezus królem królów
W Niedzielę Palmową symboliczna procesja przeszła także wokół sanktuarium Matki Bożej Pani Myślenickiej.
Uroczysty wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy. Przedstawialiśmy go przy naszym sanktuarium, właśnie grupa Misterium, apostołowie z tej grupy i osiołek. No, chcemy przybliżyć, pokazać ludziom, co się wtedy działo, a jednak jak człowiek widzi, to zupełnie inaczej reaguje.
Zwyczajem Niedzieli Męki Pańskiej jest również święcenie przyniesionych do świątyni palm. Co więcej, w Myślenicach po zakończeniu Eucharystii w rynku odbywa się konkurs palm wielkanocnych organizowany przez Gminę Myślenice, Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu i Myślenicki Oddział Krakowskiej Kongregacji Kupieckiej.
Jak zawsze kolorowych, pomysłowych, misternie zdobionych palm nie brakowało. Jury konkursowe nie miało łatwej pracy w wyborze tych, które zachwyciły najbardziej.
Pani Lucyno, na co dokładnie zwraca uwagę jury, oceniając tegoroczne palmy?
Więc w tych naszych trzech kategoriach, które mamy, najwyższa, no to wiadomo, nie budzi wątpliwości, musi być wysoka, ale też musi stanąć samodzielnie. Natomiast jeśli chodzi o palmy tradycyjne, wtedy zwracamy uwagę na przede wszystkim tradycyjne materiały, czyli naturalne, wykonane samodzielnie. Palma też musi być wykonana samodzielnie i musi mieć te użyte kwiaty sztuczne, palmę prawdziwą, wiklinę, na wiklinie, nie na sztucznym tworzywie. No generalnie musi być z naturalnych materiałów wykonana własnoręcznie. Natomiast przy palmie oryginalnej mamy większą dowolność w stosowaniu materiałów. Tutaj bardziej przyświeca idea, którą ktoś chciał przekazać, tworząc palmę. To jest coś, co przyświeca tworzeniu palmy, a materiały już są dowolne wtedy. Oczywiście w każdej kategorii palma musi stać samodzielnie.
Robienie wielkanocnej palmy to dla wielu rodzin tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Robimy samodzielnie palmy od lat. Tak nam zostało w rodzinie babcia, później mama. No i do dziś chcemy pokazać tą tradycję swoim dzieciom. I trwamy w tym od lat i zawsze od pokoleń.
Niedziela Palmowa w Myślenicach rokrocznie ma także wymiar kulinarny. W sercu miasta odbywa się bowiem wielkanocny kiermasz, a na nim świąteczne smakołyki i rękodzieło. Można było popróbować, ale i także zaopatrzyć się w różnorodne wyroby, które zagoszczą na wielkanocnym stole. Czego zatem nie może na nim zabraknąć?
W koszyczku wielkanocnym nie może zabraknąć baranka, jajek, soli, wędlin, pieczywa, baby. To jest symbolika nas, chrześcijan przede wszystkim. Jajko symbol życia, chrzan, symbole męki i zmartwychwstania Chrystusa. I oczywiście jako my, stowarzyszenie, jesteśmy bardzo przywiązane do jednak tradycji. Staramy się kultywować tą tradycję, rozpowszechniać, żeby ta tradycja nigdy nie zaginęła.
No, wchodzimy w ten bardzo piękny czas, kiedy dotykamy najgłębszej tajemnicy naszej wiary, męki, śmierci, zmartwychwstania Pana Jezusa, a więc jest się nad czym zatrzymać i jest się z czego radować.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Myślenice, w tym wyjątkowym okresie świąt wielkanocnych chcę przekazać Państwu najlepsze życzenia zdrowia i pokoju. Niech zmartwychwstały Chrystus zagości w naszych sercach, a blask Jego zmartwychwstania niech przyniesie radość i nadzieję. Błogosławionych świąt Wielkiej Nocy.